A więc jestem za takimi fundamentami kilkoma dla naszego regionu. Pierwszym z tych fundamentów to jest budowa małych reaktorów jądrowych, to co dzisiaj robi Orlen. Mam nadzieję, że taki reaktor w Rybniku powstanie. Ja jestem za takim reaktorem. Pytanie, czy pan prezydent dzisiaj siedzi przy stole, czy rozmawia o tych małych reaktorach jądrowych, czy rozmawia ze spółką Orlen? No bo powinien do takiego stołu siąść. Powinien rozmawiać ze władzami Orlenu, bez znaczenia z jakiej będą partii. Czy dzisiaj są z Prawa i Sprawiedliwości, czy jutro będą z jakiejś innej partii. Mam nadzieję, że dalej z Prawa i Sprawiedliwości oczywiście. Ale to y, nie chodzi o to, skąd jest rząd. Chodzi o to, żebyśmy dbali o nasz region i żebyśmy byli takimi dobrymi gospodarzami w naszym mieście, a nie dbali o swój interes partyjny. Po to właśnie powinien powstać taki reaktor jądrowy, albo przynajmniej powinno się o nim rozmawiać w kontekście naszego miasta, ponieważ to działa na rzecz rozwoju naszego miasta, to działa na rzecz inwestorów naszego miasta i to jest tak naprawdę mm, prawidłowa transformacja energetyczna, którą, o której się tak dużo szumnie mówi, a nie tylko takie czcze gadanie. No oczywiście te małe reaktory jądrowe to jest do trzystu megawatów, średnio od trzystu do sześciuset albo osiemset megawatów, jeżeli dobrze pamiętam, czyli mogłaby powstać kolejna elektrownia obok elektrowni Rybnik. A mamy do tego przecież dobre, dobre warunki, mamy do tego teren, mamy do tego coś takiego jak się nazywa woda, czyli chłodziwo naturalne, naturalne takiej elektrowni. I to jest taki pierwszy postulat. Oczywiście jeżeli pan prezydent rozmawia, to super. To w takim razie kolejnym tematem, który byś powinniśmy podjąć, jest jakieś takie referendum lokalne, czy ludzie by tego chcieli, czy nie. No oczywiście jeżeli tego nie chcemy, no to musimy się liczyć z tym, że nasz region częściowo będzie zamierał, bo jeżeli nie inwestujemy, jeżeli nie mamy potężnych inwestycji, no to jak region się ma rozwijać? Prosta sprawa, a zwłaszcza powinniśmy o tym rozmawiać dlatego, że kiedyś Rybnik przespał tą chyba negocjację związaną z autostradą A jeden i dzisiaj do tej autostrady musimy dojeżdżać niestety piętnaście dwadzieścia minut. No i cóż, i przez to niestety kolejne dwadzieścia minut jedziemy do Katowic, więc tak gdybyśmy mieli autostradę zaraz tu do wjazdu, byśmy mogli jechać trzydzieści minut do Katowic, tak jedziemy czterdzieści pięćdziesiąt minut. Niestety, szkoda. Drugim takim pomysłem mm, jest coś, o czym się mówi od dawna, to znaczy zbiornik Kotlarnia. Ten zbiornik Kotlarnia jest na terenie, co prawda nie Rybnika, ale Kuźni Raciborskiej, ale dotyczy też mieszkańców Rybnika, bo dotyczy mieszkańców Stodół, to jest najmniejsza, e, najmniejsza dzielnica naszego miasta. Gdyby powstał ten zbiornik, prawdopodobnie ludzie przestaliby być zalewani. Dzisiaj się to dzieje regularnie, co dziesięć około lat. Dla niektórzy powiedzą, że to już dawno temu, po dziesięć lat to pamięta, ale ci ludzie to pamiętają. Ci ludzie pamiętają, kiedy musieli opuszczać swoje domy, żeby nie zostać zalewanym.
I mam nadzieję, że dzięki temu byśmy mogli to, mm, byśmy mogli to temu zaprzestać. A dwa, w kolejnym etapie po budowie takiego zbiornika, czyli retencjonowanie wody, o którym teraz bardzo dużo się mówi, ponieważ mamy suszę hydrologiczną, byłoby to, żeby zrobić z tego kolejną rzecz związaną z bezpieczeństwem energetycznym, to znaczy ewentualną elektrownię szczytowo-pompową, tylko trzeba by to zbadać, czy to jest w pełni możliwe. To jest drugi pomysł. Trzeci, trzecia rzecz to jest kwestia, mm, to jest kwestia zjazdu z autostrady. To myślę, że wszyscy posłowie z naszego regionu powinni, powinni teraz to jak najbardziej zabiegać, żeby z autostrady A jeden na, na naszą drogę Pszczyna-Racibórz był w końcu pełny zjazd, a o ile połowiczny zjazd po to, żeby tamte ronda się nie korkowało, bo każdy z nas przecież chociaż raz stał w tym korku na zjeździe z Żor. Mam nadzieję, że to się uda udrożnić. Są nawet już przygotowane plany ku temu. To jest kwestia kilkudziesięciu do stu milionów złotych. Jest to do przeskoczenia, zwłaszcza przez władze rządowe, no przez władze samorządowe, bo to jest w terenie miasta Żory oczywiście. Częściowo pewnie, pewnie nie, bo muszą pozyskać na to dofinansowanie, a miasto Żory nie ma takiego potężnego budżetu, żeby, żeby inwestować nagle sto milionów na zjazd z autostrady. Poza tym trzeba kwestię bezpieczeństwa rozważyć, trzeba kwestię Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. To są trudne kwestie, ale myślę, że są do przeskoczenia. Rozmawiamy o tym co jakiś czas. Ja ostatnio też rozmawiałem o tym jakiś miesiąc temu w Raciborzu z, z ministrem Weberem, który tą sprawą pilotuje. Jesteśmy zdeterminowani, żeby ten zjazd zrealizować i to są te trzy główne kwestie dla naszego regionu, czyli mamy małe reaktory jądrowe, mamy kwestię, mamy kwestię zbiornika Kotlarnia i mamy kwestię, yy, i mamy kwestię zjazdu z drogi A jeden. Yy, jeszcze tak dodam do, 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 do tego zbiornika Kotlarnia, to jest kolejny raz podnoszony temat wyboru, ale myślę, że bardzo ważny, to znaczy udrożnienie kanału śródlądowego na rzeki, na rzece Odra, tak? No bo jakby dzięki temu możemy swobodnie się przemieszczać między, między rzeką Ruda do rzeki Odra. Oczywiście to jest projekt y, bardzo drogi, bardzo kosztowny, ale myślę, że takim dobrym zaczynkiem byłoby wybudowanie tego zbiornika Kotlarnia. Rozmawiałem nawet o tym z burmistrzem, burmistrzem Kuźni Raciborskiej, który notabene kiedyś był tym żeglarzem wielkomorskim, jak dobrze pamiętam, kapitanem takich okrętów wielkomorskich i, i to w zasadzie jest jego pomysł, ale myślę, że warto go, warto o tym mówić, warto go nagłaśniać, bo myślę, że, że ten pan wie, o czym mówi. Przynajmniej ja z nim spędziłem kilka godzin na takiej rozmowie, wytłumaczył mi mniej więcej, jak to działa. Ja się na tym w stu procentach nie znam, ale wierzę mu, że to mogłoby tak zadziałać. E, oczywiście My musimy myśleć w kategoriach kil-, nie kilku lat, nie jednej kadencji, tylko w kategoriach kilkunastu lat. Ja jestem młodym człowiekiem, więc dla mnie, jeżeli załatwimy te wszystkie sprawy w ciągu, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu lat, to będzie duży sukces i to będzie kolejny rozwój dla naszego regionu. Ja myślę w takich kategoriach, ponieważ za dziesięć dwadzieścia lat ja będę miał trzydzieści siedem, czterdzieści siedem lat. W związku z powyższym, y, dla mnie ten rozwój będzie akurat w takim wieku po prostu naturalnym, w sensie będę widział te wszystkie rzeczy, które postępują. Y, niestety niektórzy posłowie nie myślą w tych kategoriach, myślą w kategoriach przyszłej kadencji, myślą w kategoriach tylko wygranej w tej kadencji i to jest smutne, to jest przykre, bo tak się nie rozwija regionu, tak się nie da rozwijać regionu. W taki sposób możemy budować kontrapasy, możemy budować jakieś, e, fajne rozrywki w naszym mieście, tylko co z tego, jeżeli nie zaproponujemy, nie zaproponujemy rozwoju, e, dla naszych mieszkańców, nie zaproponujemy tak zwanej sprawiedliwej transformacji, czyli tego, żeby nie wygaszać z dnia na dzień kopalń, tylko żeby zaproponować jakąś alternatywę. Myślę, że tak, dlatego że dzisiaj w Unii Europejskiej mówimy o tej kwestii zielonej transformacji i znaczna część środków będzie na nią przekazana, więc musimy o tym mówić, musimy o tym rozmawiać i nie możemy tego tematu zostawić samemu sobie. Rzeczywiście mówiłem o fermentowni w Rybniku i takie fermentownie nie mogą istnieć na terenie miasta. Z prostej przyczyny. No nie chcielibyśmy mieć notorycznego smrodu na terenie naszego miasta. Wystarczy, że byli, mieliśmy chyba tydzień temu albo jakieś kilka dni temu taki moment, kiedy wszędzie był permanentny smród. Wyobraźmy sobie, że tacy mieszka- że mieszkańcy w obrębie kilku kilometrów będą czuli taki permanentny smród non-stop, być może nawet na centrum miasta. Ja bym tam nie chciał mieszkać, pani pewnie również, myślę, że nikt z nas nie chciałby tam mieszkać. I to jest największa tego typu, to jest największa, największy problem tego typu. Jestem za budową biofermentowni, jak najbardziej, z daleka od mieszkańców, tak żeby im nie śmierdziało, w jakimś lesie, może to być nawet Las Mikołowski, jeżeli jest taka, taka możliwość, wtedy jest też na terenie miasta Rybnika, można pozyskać dofinansowanie jak najbardziej. Ja nawet jestem za tym, żeby sfinansować to w osiemdziesięciu do stu procentach bardzo dobrze, bo to jest przyszłość. Jestem za tym, żeby budować spalarnię śmieci. To już można budować w tym miejscu, które zostało tam do tego przeznaczone, bo to nie będzie śmierdzieć. To jakby jest kwestia tego, że mamy dzisiaj stosowne, stosowne możliwości, żeby, żeby to po prostu nie śmierdziało. Jedynie co może budzić taki niesmak estetyczny, to dowożenie tych śmieci. To tylko tyle. Ale w biofermentowni nie można budować wśród ludzi, nie można tego robić. I to tak po prostu uczciwie trzeba powiedzieć sobie, że znajdźmy inną lokalizację, która jest faktycznie do tego przeznaczona. Nie róbmy na złość mieszkańcom i myślę, że, że wszyscy będą za, za tym, żeby to powstało. A co do kwestii klimatycznych, rzeczywiście trzeba o nich mówić i mówienie o tym, że taki problem nie istnieje, jest oczywiście absurdem. Yy, wiadomo, zawsze można się powołać na jakiegoś jednego naukowca, który będzie twierdził inaczej. Jednocześnie jakby znaczna część tej grupy naukowców twierdzi, że ten problem klimatyczny istnieje i, i że to nie jest jakaś wydmuszka. No, oczywiście można dyskutować o tym, gdzie ten problem klimatyczny istnieje tak naprawdę na świecie, czy u nas, czy bardziej w Chinach, czy, czy w Indiach, czy, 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 czy w U S A. Jednocześnie wiemy, że musimy to powoli zmieniać i musimy dążyć do tego, żeby być bardziej ekologiczni. Dla nas to jest jeden wielki problem, dlatego że myśmy nie mogli skorzystać na tym, że byliśmy nieklimatyczni, tak jak Niemcy, tak jak kraje Zachodu, kiedy one nie mówiły o tym klimacie, a jednocześnie, a jednocześnie korzystały z tego węgla i tak dalej. Dla nas to może być nieuczciwe ze względu na to, że przyjęta dyrektywa tak naprawdę określa czas, od którego myśmy poczynili największy postęp, to znaczy myśmy poczynili przed tym dwa tysiące którymś rokiem największy postęp, jeżeli chodzi o zmniejszenie emisji C O dwa, a później ten postęp był już trochę mniejszy, a przyjęli to taką niekorzystną dla nas dyrektywę, bo gdyby wziąć od lat na przykład osiemdziesiątych, to myśmy poczynili największy postęp, no ale niestety wzięto inny okres czasu. Tak czasem nas nie, niestety robią, wprost mówiąc, w bambuko i niestety em, jesteśmy częściowo, częściowo przez to na nieco gorszej pozycji, ale dla naszego regionu jest to super istotne. Z pie-, z prostej przyczyny dzisiaj ludzie pracują w kopalniach. Wiem, że dużo osób się boi o tym mówić, wiem, że się boją mówić o tym, że, że trzeba to górnictwo wygaszać. Trzeba je wygaszać, ale w sposób mądry, racjonalny. Trzeba proponować to, o czym ja powiedziałem wcześniej, czyli jakieś inne sposoby rozwoju na miasto po to, żeby ci ludzie mieli, yy, mieli godną pracę i godną płacę. To znaczy, jeśli byśmy dzisiaj powiedzieli górnikowi, że będzie pracował za te same albo lepsze pieniądze w zakładzie pracy, który będzie od niego wymagał, y, mniej stresu, który będzie od niego wymagał, y, że tak powiem, trochę lżejszej pracy i mniejszej, takiego, mniejszej obawy o swoje życie, to myślę, żeby się zgodził na zmianę tej pracy. Przecież pamiętamy, jak część górników przeszła do ekookien, e, ponieważ miało lepsze warunki pracy. Myślę, że każdy z nas po prostu nie, nie jest tak, ma, myślę, że nie jest tak, że przeciętny górnik chce pracować w górnictwie, bo to dla niego jest super ważne, tylko myślę, że przeciętny górnik chce pracować tam dlatego, że tam są dobre pieniądze. E, jeżeli by miał te same pieniądze w innym miejscu pracy, jeżeli by miał lepsze warunki pracy, myślę, że bar-, nie zastanawiałby się zbyt długo i by szybko zmienił pracę.
No to w zasadzie to, to, to o czym powiedziałem. To znaczy, po pierwsze sprawiedliwa transformacja, bo to są środki na najbliższy czas i te środki powinny być inwestowane właśnie w takie inwestycje mm, długoterminowe, to znaczy we współpracy z Orlenem budowa tej elektrowni, budowa chociażby spalarni odpadów, stworzenie takiego miejsca przyjaznego dla inwestorów, ale potencjalny inwestor potrzebuje kilku rzeczy, żeby tutaj zainwestować swoje pieniądze. Po pierwsze, dobrej komunikacji, bo to jest zawsze istotne i mamy tą drogę przy Racibórz i trzeba ją rozbudowywać dalej. Trzeba rozbudować ten zjazd. Po drugie, potrzebuje stabilnych dostaw źródeł energii, no bo jeżeli mamy niestabilne dostawy źródeł energii i nagle, i nagle na przykład odetną nam energię, no to w jaki ja sposób mam produkować dalej, tak? Po trzecie, to jest istotne po to, żeby ludzie, którzy pracują dzisiaj na kopalniach albo w ogóle ludzie młodzi, którzy tutaj mieszkają, mieli potencjalne możliwości innych miejsc pracy, gdzie będą mogli z tym samym wykształceniem, z podobnym zaangażowaniem w pracę zarabiać podobne pieniądze po to, żeby chcieli tu zostać, bo w inny sposób będziemy taką wymierającą wioską. To są te dwie różnice, że możemy być... Yy, moglibyśmy wygaszać kopalnię, tak jak robiła to Platforma Obywatelska, tak jak robił to Jerzy Buzek i zrobić to z dnia na dzień bez konkretnego planu i zostawiać ludzi samych sobie, tak jak się to działo w Bytomiu, i dać im pieniądze, żeby oni sobie kupili samochód albo otworzyli firmę, która zaraz upadnie. A możemy robić to odpowiedzialnie, powoli, stopniowo i dać ludziom tak zwaną wędkę, żeby, żeby potrafili w jakiś inny sposób sobą zagospodarować w czasie i w, w, w sposobie pracy. No bo mm, dawanie ludziom stricte pieniędzy tylko na szybko, no nie rozwiązuje problemu. No chyba że oni się wszyscy wyprowadzą, no ale taki mądry gospodarz chyba nie, chyba mu nie zależy na tym, żeby ci ludzie się stąd wyprowadzali, tylko żeby tutaj zostali, ale żeby im zaproponować godne warunki życia i miejsc pracy. Tutaj taką najważniejszą kwestią myślę, że jest to, że my jako młodzi ludzie niestety nie pamiętamy wielu rzeczy, które działy się w przeszłości. Ja sam jestem zdumiony, że pewne rzeczy mogły się dziać i jestem zaskoczony czasem, jak słucham historyków, jak słucham jakichś programów takich, no byśmy powiedzieli, takiej historii najnowszej od lat dziewięćdziesiątych albo od lat osiemdziesiątych, co się działo, co się działo w tym okresie czasu przez te ostatnie trzydzieści czterdzieści lat. I myślę sobie, że gdybyśmy sobie przypomnieli, yy, i to akurat ja pamiętam, ja mam dwadzieścia siedem lat, w związku z powyższym ludzie, którzy są młodsi, już tego na pewno nie pamiętają, a ludzie, którzy są nieco starsi, mogą to pamiętać jak, tak jak ja mniej więcej, czyli nie jakoś wybitnie, ale trochę tak. To znaczy yy, praca chociażby za pięć złotych. Ja pamiętam jedną taką sytuację, kiedy stałem w kolejce w W jednym ze sklepów, bo nie będziemy tu reklamować, i pani, która pracowała na kasie w tym samym sklepie, powiedziała, że kupuje karmę dla psa i to jest jej prawie cała wypłata z dzisiejszego dnia. I wyobraźmy sobie dzisiaj taką sytuację, że z całego dnia kupujemy karmę dla psa, w sensie z całej wypłaty. I to nie była jakaś wybitna karma, to była jakaś tam najtańsza z tego danego sklepu po prostu karma. Ja zawsze przy-, podaję przykład Coca-Coli. Kiedyś Coca-Cola kosztowała pięć złotych, zarabialiśmy pięć złotych na godzinę, czyli mogliśmy kupić jedną Coca-Colę za je-, za, za, za godzinę wypłaty. Dzisiaj zarabiamy najniższą godzinową stawkę dwadzieścia trzy z tego co kojarzę złotych. Coca-Cola kosztuje już prawie osiem złotych. To zależy oczywiście od sklepu, bo to też jest istotne. No to możemy kupić więcej niż jedną. I to ja wiem, że możemy się teraz przerzucać na to, czy, czy że węgiel kosztuje mniej, czy więcej, że coś innego kosztuje mniej, czy więcej. Ale ja pamiętam, że wtedy, że moi rodzice dwadzieścia lat temu, piętnaście lat temu kupo-, nie kupowali Coca-Coli, kupowali tańszy zamiennik. Dzisiaj mało kto kupuje tańszy zamiennik, staramy się kupować lepsze produkty, chociażby w tym się zmieniliśmy. Zmieniliśmy się jakością życia. Jeżeli można przypomnieć to hasło z konwencji wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, czyli to, żebyśmy wyłączyli na chwilę wszystko. Ja prawie nie oglądam telewizji, nie czytam informacji zbyt wiele, staram się odciąć od tego, chociaż jestem politykiem, ale dzięki temu jak idę sobie na spacer, nie mam tych emocjonalnych myśli, bo dzisiaj to wszystko się, to gra na emocjach tak naprawdę, a nie na racjonalnym takim patrzeniu na świat. Kiedy wyjdziemy sobie z tej strefy takiej emocjonalnej, kiedy wyjdziemy sobie z tej telewizji, z internetu, nie będziemy patrzeć na różnego typu memy, to nagle się okaże, że w sumie to żyje się całkiem nieźle, w sumie to mogę sobie wyjść na restaurację, do restauracji, w sumie to mogę wyjść sobie do klubu, mogę sobie wyjść gdzie chcę i mogę, i mogę kupić w zasadzie prawie co chcę. A pamiętam, że, że dziesięć dwadzieścia lat temu no nie było takiej możliwości, każdy, w sensie była taka możliwość, ale każdy jakoś tak starał się bardziej przeoszczędzić na tych wszystkich rzeczach. Każdy starał się nie iść od razu do klubu, tylko wcześniej na jakiś tak zwany before. Dzisiaj się pewnie też to dzieje, ale kiedyś to było z oszczędności. Dzisiaj myślę, że to nie jest z oszczędności, tylko po prostu z takiego, z takiego no innego podejścia trochę, albo z jakiejś tradycji. I myślę, że to, co mogłoby zachęcić młodych ludzi i, i, i że, w co bym ich zachęcił, to to, żeby się trochę odizolować, trochę prześledzić to, jak to wyglądało wcześniej. To znaczy, żeby zobaczyć, jak Polska wyglądała dziesięć dwadzieścia lat temu, jak Polska, jak porównać sobie, ile ludzie zarabiali dwadzieścia lat temu, ile zarabiają dzisiaj, ile podstawowy produkt kosztował dwadzieścia lat temu, ile kosztuje dzisiaj, podzielić sobie te dwie sumy przez podstawowy produkt i, mm, i to samo wyjdzie. I w zasadzie wyjdzie, wyjdzie Prosta korzyść. Pamiętajmy też jeszcze o jednej rzeczy, bo dzisiaj podaje się tak, że jesteśmy w środku kryzysu tak naprawdę i dzisiaj te kwestie związane z zarobkami i wydatkami trochę jakby się skurczyły, to znaczy jakby wydatki są, jakby produkty kosztują nagle więcej, ale jakbyśmy prześledzili to zaraz przed pandemią, to każdy w Polsce mówił, że jest fajnie, tanio, dużo zarabiamy. A po pandemii, po, po tym kryzysie nagle się okazuje, że jest drogo i nie zarabiamy wcale tak dużo. No tak, ale teraz będą za jakiś czas prawdopodobnie, no bo mamy tą taką wahającą się linię rynkową, prawdopodobnie będziemy mieli czas, kiedy znów będzie tanio i będziemy dobrze zarabiać w porównaniu do tego, ile kosztują produkty. I doganiamy Zachód. Widać to też na różnego typu wykresach. Doganiamy to stabilnie, powoli oczywiście, no bo chociaż nie do końca powoli, bo tak naprawdę jesteśmy w ciągu ostatnich trzydziestu lat drugą najbardziej rozwijającą się gospodarką na świecie, zaraz po Chinach. Postęp jakby technologiczny można zobaczyć, wyjeżdżając do Niemiec. W Niemczech płacimy jeszcze gotówką, u nas płacimy wszystko kartą i telefonami. Nie dajmy sobie wmówić, że jesteśmy jacyś zacofani, nie dajmy sobie wmówić, że jesteśmy gorsi, nie dajmy sobie wmówić, że, że to wszystko, co jest na zachód od nas, jest lepsze. To nieprawda. My jesteśmy inni, nie jesteśmy ani lepsi, ani gorsi, jesteśmy po prostu Polakami i moim zdaniem należy być dumnymi ze swojego kraju, trzeba być dumnym z Polski i nie dać sobie wmówić, że Polska to wstyd, że bycie Polakiem to wstyd, jak niektórzy mówią, że jesteśmy gorsi, że jesteśmy Europejczykami. Gdybyśmy byli Europejczykami, to od, myślę, tysiąca lat byśmy nimi byli, a jednak zachowaliśmy swoją odrębność, zachowaliśmy swoją kulturę. Czasu, znaczy poszło mi dobrze, to powiem wprost, zdałem na piątkę, więc jestem z siebie zadowolony kolejny raz. To jest kolejny tytuł, który teraz już został obroniony, idziemy po, dalej, idziemy po więcej. Ja zastanawiam się nad doktoratem z zarządzania, już częściowo go realizuję. Zobaczymy, jak, jak to wyjdzie, bo mamy wybory jedne za drugimi, więc trzeba też się, też się w nie zaangażować. Ale dyplom to nie wszystko, bo kiedyś na sesji Rady Miasta też powiedziałem panu prezydentowi, że dyplom M B A jeszcze nie gwarantuje tego, że będziemy dobrze zarządzać miastem. Tak samo myślę, że dyplom M B A w moim przypadku nie gwarantuje tego, że będę dobrze zarządzał y, chociażby miastem, ale też tym, jak, jak, y, jak to wszystko tutaj będzie się działo w polityce. Jednocześnie na pewno to jest dodatkowa wiedza teoretyczna, która jest uzupełniona o wiedzę praktyczną, bo też miałem okazję zarządzać w różnego typu organizacjach pozarządowych, koordynować różne projekty, a więc to jest kolejny taki etap w moim życiu.
Czy to przydaje się w polityce, zobaczymy. No dopiero zdałem dyplom, więc powoli do przodu. Ale myślę, że to jest kolejna, kolejna wiedza, którą, którą, która jest, została uzupełniona. I myślę, że warto, każdego zachęcam do tego, żeby jednak się kształcił, żeby uzupełniał tą wiedzę, no bo to zawsze się przyda, a jeżeli się nie przyda chociażby, chociażby ta wiedza, bo już ją mamy, czasem tak jest, że mamy tą wiedzę, to przyda się chociażby papier, bo czasem bez tego papieru niestety nie da się załatwić wielu rzeczy, chociażby nie da się za- zostać zatrudnionym w urzędzie miasta na wyższych stanowiskach bez ukończenia szkoły wyższej, bez wyższego wykształcenia. Chociaż dzisiaj na rynku przecież doskonale wiemy, że wielu fachowców, chociażby z branży, z, z branży I T albo z różnych innych branż przecież są zatrudniani w zasadzie bez względu na doświadczenie, bez względu na wykształcenie, liczy się tylko to, co potrafią. I ja myślę, że to właśnie jest najważniejsze, żebyśmy coś potrafili, a nie tylko żebyśmy mieli określone dyplomy.